Siema, z tej strony ProGamer.pl, a ja witam was w Minecrafcie. Ale zaraz, chwila, to nie jest normalny Minecraft. To jest Minecraft mapa Piła. Jakby ktoś nie kojarzył, Piła to jest horror, a ja jestem klimatycznie przebrany za Jigsawa, czyli no właściwie psychopatę z Piły. No, pomijając, ogólnie gra będzie polegała no właśnie na tym, co w filmie, czyli na, no jakby to powiedzieć, na bólu i cierpieniu i w ogóle. Więc zostawcie łapkę w górę, jeśli film wam się oczywiście spodoba. Pamiętajcie, że lecimy po 30 subów, więc zostawcie suba. A ja myślę, że już bez przedłużenia zapraszam was do oglądania. To jeszcze muszę zmienić kamerę tutaj z pierwszej osoby, żeby nie było. Ok, już mam łapkę. Menu jest takie troszkę ciemne. Czemu ja tu mam command bloki? What the hell, czemu ja tu mam command bloki w ekwipunku? Czemu mi dali command bloki? Nie wiem. Tutaj mamy zarys historii. Nie umiem angielskiego, więc wam niestety nie przeczytam. Tutaj mam kto zrobił tą mapę. Tutaj The Reaper. Zasady. Nie używamy cheatów, nie niszczymy bloków. No. Więc myślę, że możemy ogólnie zacząć. Ok. Oczywiście budzimy się w klatce, nic nie widzimy, kręci nam się w głowie. No, tutaj widać czat. Ach, hello Meister, you can talk, bla bla bla. Make a choice, dokonaj wyboru. Ogólnie tutaj chodzi o to, żeby wybrać przycisk. Jeśli chcemy zielony, to gramy w grę, jeśli czerwony, to nie gramy w grę. No oczywiście my chcemy zagrać w grę, więc lecimy. Okej, kogo mamy ocalić? Co ty, szkielecie, won mi z tym. Ała. Dobra, ocalmy tego. Co, creeper? Co? Szybko, żeby mnie... Szybko, szybko, dobra. Okej. O. Kogo my tu mamy? Co to? Active Killer Robot. Aktywujemy zabijającego robota. Ups. Ups. Zabiłem tego wieśniaka. Aha. Chyba zabiłem wieśniaka. Czemu mi się tutaj command bloki respią w ogóle w ekwipunku, to ja nie wiem. Elektryczne krzesło. Nie wiem, po co ono tu jest. Panie kapitanie, komuś chyba głowę zmiażdżyło, tak mi się wydaje. No nieważne. Dobra, idziemy dalej. Nie ma co. Okej. Dobra robota. Widzę, że przetrwałeś. Coś tam, coś tam.
Aha. Mamy poświęcić swoją krew, żeby pewnie otwarły się te drzwi. No spoko. Dobra, lecimy. Au, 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 au. Pierwsza krwawa ofiara. Krwawa dawka. Jak widzicie, mam w lewym górnym rogu moje życie i po prostu mam nadzieję, że mi ono nie spadnie do, nie daj Boże, zera. Po co mi te command bloki, ludzie święci? Nie chcę tego. Jezus Maria. Muszę wywalić te command bloki, bo to mnie wkurza. Nie chcę ich. Dobra. Muszę patrzeć ciągle na życie, bo ja coś czuję, że z tego, co widzę, to to zabiera po 4 serduszka, więc teraz trzeba to chwilę poczekać, żeby mnie nie zabiło przypadkiem, bo nie chciałbym zginąć. Na początku szczególnie, że już grałem w tą mapę. Niestety dalej niż to nie zaszło, bo tam później jest już trudno. Tam trzeba zjeść złote jabłko, zresztą zobaczycie. Ale ogólnie jak tu się zginie, to trzeba instalować mapę od nowa, więc jest taka trochę lipa, bo później tam się psuje z komendami, mapa się nie resetuje ogólnie, więc masakra, dobra. Krwawa ofiara. Znowu musimy poczekać. Dobra. Jak to zrobię, to do was wrócę, więc cięcie. Okej, jestem już po cięciu. Jak widzicie, udało mi się otworzyć drzwi. Niestety w międzyczasie zginąłem, więc musiałem trochę się szczytować, no ale nieważne. Najważniejsze, że już drzwi otwarte, można iść dalej. Aha. Okej. I co mam dalej robić? Proszę o wskazówkę. Może na czacie coś było? Find the air vent and jump under, go over. Aha. Szkoda, że nie rozumiem angielskiego, to by mi pomogło naprawdę. Czyli chyba coś muszę znaleźć skacząc? What? Coś muszę otworzyć? Jakoś tak. A tu coś jest? To jest jakaś dziura. Tu jest jakaś dziura. Przez nią widać ten labirynt, czy co to tam jest. Okay, może coś trzeba zrobić z tą dziurą? Nie wiem. Jeszcze raz zerknę na czat. Find the air vent and jump under to go on. Mam chyba coś znaleźć za czymś i tam wskoczyć? Aha. Okej, jak to rozgryzę, to widzimy się po cieniu. Okej, już wiem, co to znaczy. I tu chodzi o kanał wentylacyjny. Pochodziłem i jest. Jest kanał wentylacyjny. Tylko jak tam mam wskoczyć teraz? Tam było polecenie, żebym wskoczył tam. Ale jak? Jeszcze raz.
No muszę tutaj skakać, tylko ja tu nie doskoczę, nie? No, what? Nie doskoczę, no chyba coś tu powinno być tak. By the way, dobra. Powiem tak. Wiem, że nie powinienem tego robić. Ale no ja nie wiem, co ja mam robić, tak szczerze powiedziawszy, więc no muszę polecieć, no. No ja po prostu nie mam pojęcia, co ja mam dalej robić. O Boże święty. Dobra, labirynt. Super. No okej, z powrotem się zmieniam na survival, żeby nie, sam na domyślny, żeby nie było. Zaraz mnie cheaterem nazwiecie w komentarzach. Dobra. Tu jest zasypana droga. Dobra, nie chcę tutaj spać, bo jak spadnę, chyba zginę. O matko, to jest jakiś masakryczny labirynt. Coś tu jest na górze. Halo, na górze coś jest. Coś tam jest, dobra. Idziemy tam. Kurde, muszę pamiętać, co tam. Gdzie ja idę. Aha, tu jest zasypane. Co jest? Aha, okej, czyli to jest taki ślepy zaułek, czyli tutaj, gdzie ta pochodnia czerwona. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie żadnego moba, ani nic mnie tu nie przestraszy. Ajku. Aha, zamurowane drzwi, zamurowane drzwi. Mapa, myślę, jest dosyć długa, więc ją podzielę, myślę, na dwie części. Czemu wszędzie to drzwi są zamurowane, a tu nie są? Skakać tam czy nie skakać? Takie pytanie teraz. Chciałem skoczyć i zaryzykować, że spadnę jak... No chyba tak, bo tu nic nie ma. Dobra. Skaczemy. Wii! A, tu była woda, tylko nic nie widzę. Gdzie jestem? Pewnie też nic nie widzicie. Kurde, gdzie ja jestem? Ja pływam, czy ja nie pływam? Czy jestem w kanale, czy co? Fajnie, że ja widzę, gdzie ja jestem. Ja mam płynąć w dół? Nie no. Kurde. No fajnie, dziękuję, nic nie widzę. No bardzo mi miło. Z tego powodu. Chyba tutaj trzeba znaleźć takie wyjście.
Jezu, ja znowu muszę włączyć ten kreatyw, bo ja naprawdę nie wiem, co tu się dzieje, no bo naprawdę, no. Muszę sobie wziąć potkę widzenia w ciemności, później ją tam sobie wyłączę mlekiem, no wiadomo, żeby nie było. Ale naprawdę, no ja was przepraszam, że ja tak cheatuję, no ale naprawdę ja nie mam pojęcia, co się dzieje. Ze względu na to, że nagrywam film po prostu, no to też chcę, żeby on tam jakoś szybciej troszeczkę potrwał, nie że ja teraz będę godzinami pluskał się w wodzie i myślę, jak wyjść. Co? Aha, no to fajnie, nie? No bardzo fajnie. I co teraz? Co i teraz zostaliśmy zamknięci, czy co? No. Czekaj, to chyba nie jest jednak odpowiednia droga, powiem tak. Bo skoczyć i zostać zamkniętym w jakimś porąbanym tunelu bez wyjścia, to nie jest miłe. Tutaj było jakieś przejście na górę. A tutaj wpadłem w jakąś dziurę, ale ja coś czuję, że tutaj coś jest. Są schody. Czemu to są schody? Jasny piorun, ja nie wiem. Co to ma być tutaj? Ale tu musi być jakieś wyjście, bo to nie może być tak, że ja teraz ohoho, nie ma innego wyjścia, to ja wpadnę do dziury i kropka. I nic, nie? Tak by nie, tak chyba nie, no nie, no na pewno nie. No nie no. Kurde. No trzeba to rozgryźć, bo ja coś czuję, że tutaj coś... Coś w tym... Aha, dobra. Zniszczyłem mapę. Epicko. O nie, zaleję redstone. O fuck. Dobra, nie zalałem jednak. Aha. Ja wiem, że się teraz wydostałem z mapy i nie powinienem tego robić, ale... Tak. Czekaj, czekaj. A czemu pode mną jest to w ogóle taka gruba A nie, nie ma. Kurde. Ale coś jest na górze. Na górze jest coś jak nic, bo tutaj widać, że o jest A nie, bo to są te tunele z tymi drzwiami. Ale tu jest jakieś takie pomieszczenie śmieszne. I da się do niego dostać. To jest przejście. Ja wiem, że ja strasznie teraz, że ja cheatuję jak kurczę nie wiem co. No ja wiem. No ja po prostu nie mam pojęcia, gdzie mam iść, a to jest jednak film. Nagrywany na ty, więc musi być szybki.
No dobra, okej, to chyba muszę się cofnąć z powrotem do tego pomieszczenia, gdzie byłem. Bo to nie jest... To powiem tak, to nie jest wyjście, żebym ja sobie teraz tutaj wpadł do dziury i umarł, bo ja domyślam się, że to jest takie... No wpadasz do dziury, ziomek, umierasz, nie? Ale no, poczekajcie chwilę, to był taki wielki kloc. O. Tak. Tak. Co? Oho. Tu mogłem się dostać jakoś. Powiem tak, ja sobie przejdę w tył. Tylko tu jest zabudowane. Ta mapa jest jakaś dziwna. Ha, powiem tak, ta mapa jest jakaś mega dziwna, bo... Co to jest? Co to jest? Aha. Są jakieś inne questy w ogóle. I tutaj w ogóle ta mapa... Aha. Dobra, okej. No, don't comment. Nie komentuję, okej. Powiem tak, to jest mega dziwna ta mapa. No więc myślę... Powiem tak. No ja nie wiem. Naprawdę nie wiem. Ta mapa jest jakaś mega dziwna. Lol. No, dlatego myślę, że jak nawet nie umiem w tą mapę zagrać, to można by, że to w tym filmie to było na tyle. Naprawdę was przepraszam, że to tak wyszło, że ciągle cheatowałem, nie wiedziałem, co robić, no ale ta mapa jest jakaś dziwna. No, powiem tak, spróbuję pobrać inną mapę i ją po prostu wstawić. A na razie się z wami żegnam. Do usłyszenia.